Koniec roku szkolnego zbliża się wielkimi krokami. Szkolne korytarze nadal jednak zapełnione uczniami. Zapytaliśmy ich, dlaczego wolą być w szkole niż pójść na wagary.
Bo trzeba się jeszcze uczyć, jeszcze oceny nie są wystawione.
A do kiedy są oceny wystawiane?
Do wtorku, do Rady Pedagogicznej.
A co po radzie potem?
A potem? To znaczy, my mamy już plany, w sensie nie wagary, tylko wycieczka do ogrodu botanicznego.
Czy chodzenie na wagary jest obecnie popularne?
Zdarza się, ale to tylko w wyjątkowych sytuacjach, kiedy na przykład mamy coś trudnego zadane.
Nauczyciele rozumieją, że pod koniec roku szkolnego młodzież jest zmęczona, dlatego szkoły starają się zorganizować swoim podopiecznym różne formy aktywności.
Takie nasze doświadczenie podpowiada, że żeby przyciągnąć młodzież w tych ostatnich dniach do szkoły, należy zorganizować im ten czas. I nasze propozycje to są właśnie na przykład wyjazdy na wycieczki jednodniowe, na przykład dla klasy o profilu medycznym czy przyrodniczym wyjazd do Ogrodu Botanicznego do Wrocławia, albo na przykład skorzystanie z oferty lokalnej, jak chociażby wyjście do Legnickiego Parku, do Palmiarni.
Straż Miejska także pilnuje uczniów. Patrol szkolny w tym roku przeprowadził 1000 różnych interwencji, dotyczących wagarów 65. Jakich kar mogą się spodziewać ci, którzy zostaną przyłapani na wagarowaniu?
Postępowanie jest tak jak z każdym obywatelem, czyli podchodzimy do ucznia, legitymujemy go, jeżeli oczywiście posiada legitymację szkolną. Jeżeli nie, to dowiadujemy się od naszego dyżurnego lub sami kontaktujemy się z daną szkołą, którą podają nam uczniowie. Następnie, jeżeli się dane zgadzają, są właśnie na tak zwanych wagarach, to informujemy później szkołę, rodziców o takiej zaistniałej sytuacji.
Licealiści nie zaprzeczają, że są w wagarowaniu doświadczeni. Gdzie zatem można spędzić czas zamiast w szkolnych salach?
Można jechać nad jezioro lub do parku, chociaż nie, bo tam jest Straż Miejska. No nie wiem, zawsze się coś wymyśli.
Na miasto, do parku, do lasku?
A często chodzicie na wagary?
Nie. Boimy się.
A jak nie ma pogody, to gdzie można iść na wagary?
No nie, pewnie do parku gdzieś posiedzieć, może na Wenecji albo do jakiegoś budynku, żeby nie zmoknąć.
Chwila pogody to do McDonalda, galeria gdzieś.
Warto jednak spędzić czas w szkole do ostatniego dzwonka, chociażby dlatego, aby porozmawiać z przyjaciółmi przed dwumiesięczną rozłąką.